Według mnie Tarnów znajduje się w najlepszym w swoich dziejach okresie.
Konferencja będzie poświęcona remontowi, nieudanemu remontowi Alei Solidarności oraz dwóm innym sprawom, w których już toczy się postępowanie, śledztwo, które wszczęła prokuratura rejonowa w Tarnowie na mój wniosek. Jak Państwo wiecie, rok temu jedna z głównych ulic Tarnowa, Aleja Solidarności, została wyremontowana przez miejskie przedsiębiorstwo, Przedsiębiorstwo Usług Komunalnych PUK. Okazało się kilka miesięcy później, o czym nie mieliśmy zielonego pojęcia, podejrzewam, że Państwo też, mówię my, radni oraz mieszkańcy tym bardziej, że ten remont został przeprowadzony w sposób niewłaściwy, co potwierdziła opinia, czy też fachowa opinia Instytutu Badawczego Dróg i Mostów. Tę opinię w całości znajdziecie Państwo na stronie oburzeni.pl i możecie się z nią zapoznać, jest mnóstwo szczegółów technicznych. I z tej opinii między innymi wynika, czy z ekspertyzy dokładniej mówiąc, iż jednym z powodów kolejn, powstania kolejn jest zbyt wczesne dopuszczenie do ruchu pojazdów na tejże ulicy. Chodziły do mnie takie słuchy, że wywierano presję na wykonawcę, aby ta droga została jak najszybciej oddana do użytku. Wywierano tę presję i być może dlatego postąpiono w tak niewłaściwy sposób. A rzeczą istotną dla całej sprawy jest to, że proszę sobie wyobrazić, ten remont nie jest odebrany, ta budowa nie jest odebrana, co ma bardzo duże znaczenie dla sprawy. Prezydent Kwiatkowski, który także na tym filmiku zaskoczył mnie totalnie, ponieważ stwierdził, że nie zna tej ekspertyzy, która była już gotowa w lutym. Więc parę miesięcy minęło i prezydent, wiceprezydent odpowiedzialny za drogi nie zna ekspertyzy Instytutu Warszawskiego. Otóż on stwierdził, że w ramach gwarancji odzyskamy pieniądze, czy uzyskamy pieniądze na powtórny remont. Bo nie wiem, czy Państwo wiecie, nie wiem, jaki jest stan na dzisiaj, ale kilka dni temu była taka podobno decyzja, że cały ten odcinek będzie remontowany, czyli zostanie usunięty asfalt z całej tej długości. Jak Państwo wiecie, no jest to spory kawałek. To kosztowałoby, gdybyśmy podjęli taką decyzję, czy miasto podjęło taką decyzję, kosztowałoby prawie 1 000 000 złotych, około 700-800 tysięcy złotych. Być może remont będzie punktowy, zobaczymy. Dlaczego prezydent Kwiatkowski mówi, że w ramach gwarancji da się to zrobić? No jest to nieprawda, dlatego że aby gwarancja zafunkcjonowała, ten mechanizm gwarancji, remont musi być oddany, droga musi być oddana Przyjęta, odebrana, a z tym nie mamy do czynienia. To jest kuriozum, że jeździmy po drodze, która jest tak formalnie niezdatna do użytku. To jest plac budowy. To nie jest oddany do użytku plac budowy. Nie jest tak, że ten remont opłacony, PUK nie otrzymał pieniędzy, a więc mechanizm gwarancji nie działa tutaj. Kto za to zapłaci? No, wykonawca. Jeżeli faktycznie ta ekspertyza jest właściwa, tak przyjmuję, to moim zdaniem zapłaci za to wykonawca, czyli my wszyscy, bo chodzi o firmę miejską, czyli PUK. Oczywiście jest możliwa droga sądowa, która będzie trwała wiele lat. Jak Państwo wiecie, niedawno zakończyła się sprawa w pierwszej instancji dotycząca ulicy Krakowskiej i z tych wielkich sum, które mieliśmy otrzymać, zostało 100 czy 200 tysięcy, o ile pamiętam, a i to nie jest pewne. Jak Państwo pamiętacie, sąd uznał naszą winę także za niewłaściwy remont ulicy Krakowskiej. Okazaliśmy się współwinni jako miasto. Jeżeli prezydent odwoła się, a zapowiada to, to być może nawet stracimy te 100 tysięcy, a może nawet dopłacimy do interesu. Więc droga sądowa jest ryzykowna, zwłaszcza że tutaj wszystko na to wskazuje, że jednak firma miejska ponosi odpowiedzialność. No i oczywiście jest teraz pytanie, co się wydarzy. Te wszystkie wydarzenia upoważniły mnie do tego, aby złożyć kolejne zawiadomienie o podejrzeniu przestępstwa, popełnienia przestępstwa. Jak Państwo wiecie, pierwsze śledztwo zostało wszczęte na mój wniosek w sprawie niewłaściwego nieprawidłowości przy składowaniu śmieci, odpadów przez Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Krzyżu i to śledztwo trwa. Niedawno zostało wszczęte drugie śledztwo w sprawie budowy ulicy Swojskiej bez pozwolenia, wymaganego pozwolenia. I tutaj też nie ma żadnych wątpliwości, też w internecie Państwo na pewno widzieliście, niektórzy przynajmniej, pismo z Powiatowego Inspektoratu Nadzoru Budowlanego, które stwierdza, że ta droga została wykonana bez wymaganego pozwolenia. Śledztwo trwa. Jeżeli jest cała seria tego typu wydarzeń, no to źle się dzieje w państwie duńskim, można by powiedzieć, czy w mieście Tarnowie. Jakie jest z tego wyjście? Ja proponuję już od wielu miesięcy jedyne moim zdaniem racjonalne wyjście, jakim jest dokonanie pewnych zmian w mieście Tarnowie. Moim zdaniem z obserwacji kilkunastomiesięcznych wynika, że nikt, nie tylko ja, nikt nie jest w stanie się porozumieć z prezydentem. Jego decyzje zarówno tego typu, jak i merytoryczne dotyczące zmian personalnych są zupełnie niewytłumaczalne. Nikt tego nie rozumie, nawet jego zwolennicy. W związku z tym, że z prezydentem nikt nie może się <laughs> porozumieć, nie pozostaje moim zdaniem nic innego, jak doprowadzenie do Jak głosowanie 27 sierpnia przeciwko udzieleniu wotum zaufania prezydentowi, a następnie 2 tygodnie później, 10 września, głosowanie <clears throat> w sprawie referendum w sprawie odwołania prezydenta z funkcji. Jeżeli nie znajdzie się 27 czy 10 września 13 głos, bo jak Państwo wiecie, 12 osób jest gotowe głosować za przeprowadzeniem referendum. Jeżeli się nie znajdzie 13 głos, to myślę, że bez problemu zbierzemy 9 tysięcy podpisów. Różne środowiska już deklarują gotowość pomocy i doprowadzimy jako mieszkańcy do referendum w sprawie odwołania prezydenta Ciepieli. Dzisiaj złożyłem wniosek do posłów z okręgu tarnowskiego, pana Piotra Saka oraz Wiesława Krajewskiego, aby zwrócili się do Prokuratury Regionalnej w Krakowie o objęcie nadzorem postępowania w sprawie niewłaściwego wykonania remontu Alei Solidarności. Ekspertyza, o której cały czas mówię, z Warszawskiego Instytutu jest dostępna na stronie oburzeni.pl. Z tej ekspertyzy wynika, że droga ta została po remoncie oddana do użytku zbyt wcześnie.
Według mnie Tarnów znajduje się w najlepszym w swoich dziejach okresie.